Nie wiem, czy to moja bańka internetowa, czy o co chodzi, ale ostatnio bardzo często trafiam na materiały o tym, że ludzie, najczęściej bardzo młodzi, ale nie tylko, rzucają etaty, przechodzą na swoje i stawiają wszystko na rozkręcenie swojego biznesu, freelance, mała agencja, mały sklep czy kariera ilustratorska, a niektórzy po prostu stawiają na karierę w necie, tak zwanych influencerów, czyli YouTube, jakiś TikTok. I zanim rzucicie wszystko i postawicie na jedną kartę, posłuchajcie, bo dziś trochę o tym, dlaczego nie polecam takiego podejścia, jeżeli marzy się Wam kariera w designie, grafice lub ilustracji. Od razu zaznaczam, że to nie jest tak, że uważam, że własna działalność, biznes to coś złego albo coś, co jest z góry skazane na porażkę. Bardziej chodzi o zwrócenie uwagi, jaka jest nasza motywacja, żeby zdecydować się na taki krok, jakie są nasze wyobrażenia i w którym momencie się na niego decydujemy. Oczywiście moja opinia wynika po części z moich własnych doświadczeń, więc ktoś, kto z sukcesem od początku swojej kariery zawodowej prowadzi swój biznes, może mieć trochę inne zdanie. Moje doświadczenia wzbogacam o obserwacje swoich bliskich i znajomych, którzy również prowadzili lub prowadzą swoje firmy. I takie PS jeszcze będę używała często określenia freelancer zamiast polskiego odpowiednika wolny strzelec, więc jeśli macie, moi kochani puryści językowi, problem z angielskimi wtrąceniami, to po prostu włączcie sobie inny podcast. Jest duża szansa, że ta moja obserwacja wynika z faktu, że pokolenie Zetek jest już od dłuższej chwili na rynku pracy i brutalnie zderza się z szarą i smutną rzeczywistością, czyli faktem, że pracujemy z reguły 8 godzin dziennie. Niektórzy mają jeszcze nadgodziny, więc więcej czasu spędzają w pracy. Jeśli pracujemy stacjonarnie, dużo czasu zabiera nam dojazd i powrót z pracy. Okazuje się często, że praca, którą wykonujemy, nie zawsze jest super ciekawa, bywa powtarzalna, nie zawsze trafiamy na fajny zespół i prędzej czy później dochodzimy do wniosku, że o matko, <laughs> jeśli tak ma wyglądać kolejne 40 lat mojego życia, to ja nie chcę. I w sumie to rozumiem. Zwłaszcza gdy weźmiemy poprawkę na to, że w zawodach związanych z tworzeniem, kreacją, taka praca 8 godzin dziennie w wielu przypadkach nie ma racji bytu, bo nie siedzimy bite 8 godzin i każdego dnia wymyślamy imponujące nowe koncepty na reklamy, brandingi, ilustracje itd. Więc jeżeli traficie nagle w waszej pierwszej pracy do miejsca, gdzie pracuje się na akord, czyli ktoś wymaga od was, że będziecie napieprzać pomysłami i każdy kolejny będzie tylko lepszy, to nie jest problem z tym, że praca na etat jest beznadziejna, tylko ktoś ma nierealistyczne oczekiwania i wymagania wobec pracowników w swojej firmie. Więc na pewno jakieś takie ciśnięcie na przejście na swoje jest po części związane z niezgodą na to, żeby nasze życie wyglądało tak, jak wyglądało życie naszych rodziców i dziadków, w myśl zasady, że nie żyjemy po to, żeby pracować, tylko pracujemy po to, żeby żyć.
Tylko że to można osiągnąć na etacie. Jak próbuję sobie przypomnieć, jak wyglądały moje pierwsze doświadczenia z pracą etatową, to faktycznie było tam dużo niepokoju i masa stresu. Zwłaszcza że łączyłam pracę ze studiami dziennymi i robiłam to bardzo nieumiejętnie, kosztem mojego czasu wolnego, zdrowia i relacji z bliskimi. W 2012 roku zaczęłam poważnie myśleć o założeniu swojej firmy. Zupełnie przypadkiem znalazłam ostatnio stary pamiętnik i w sumie <laughs> ciekawe to dosyć było, bo miałam wtedy turbofazę na edukacyjne aplikacje dla dzieci. Pojawiły się iPady, a wraz z nimi nowy obszar do rozwijania i zrobiłam nawet kilka konceptów produktów, zleciłam część ilustracji i lektorów, za co zapłaciłam z własnej kieszeni i w sumie nie pamiętam za bardzo, kiedy i czemu ten temat umarł, ale niedługo później trochę z przymusu przeszłam na swoje. Po pierwszych doświadczeniach w pracy agencyjnej zmieniłam pracę na startup z branży luksusowej mody i po miesiącu <laughs> złożyłam wypowiedzenie. <laughs> Chyba nawet nie minął miesiąc, tak szczerze mówiąc, jakieś tam 2 czy 3 tygodnie. Bo nigdy jeszcze nie spotkałam się z tak toksyczną atmosferą w miejscu pracy, więc stwierdziłam, nope, idę stąd. Na dodatek to był semestr, kiedy miałam kończyć moją magisterkę i okazało się szybko, że z tą pracą w tamtym miejscu nie mam szans na to, żeby znaleźć siłę i czas na projekt magisterski, bo w tamtym miejscu wychodzenie o czasie, czyli po 8 godzinach pracy, było uważane za brak zaangażowania i motywacji pracowników, więc wszyscy robili darmowe oczywiście nadgodziny, właściwie bezmyślnie klikając w komputer, żeby wyglądało, że pracujemy. Oznacza to, że po 2 miesiącach po zmianie pracy zostałam bez zarobków, ale na całe szczęście to był już moment w 2014 roku, kiedy miałam swoich klientów. Ludzi, którzy od czasu do czasu odzywali się z drobnymi zleceniami i postanowiłam, że okej, nie mam za dużo czasu, mam studia, spróbuję tego freelansu. I to było naprawdę nierówne 1,5 roku mojego życia. Udało mi się skończyć studia, obronić i powoli budować większą bazę klientów. Zrobiłam nareszcie prawo jazdy, które pozwoliło mi łatwiej poruszać się na spotkania również poza miasto. Trochę efektem kuli śnieżnej docierałam do nowych osób i firm przez polecenia zadowolonych klientów. Sama też aktywnie poszukiwałam nowych zleceń. Wtedy dość dużo ogłoszeń pojawiało się na serwisach typu OLX, Praca, Gumtree, również na Facebooku, na grupach facebookowych czy forach internetowych. Miałam też swoje pierwsze wystąpienia konferencyjne na biznesowym meetupie i starałam się też chodzić i brać udział w meetupach z branży IT oraz reklamowej, licząc na to, że być może spotkam tam potencjalnych klientów na moje usługi graficzne.
Ale powiedzieć, że byłam wtedy bardzo nieopierzoną przedsiębiorczynią, to tak jakby nic nie powiedzieć. Moje prace wyceniałam zdecydowanie za nisko, w efekcie musiałam mieć jednocześnie bardzo dużo zleceń, żeby w ogóle mówić o jakimś zarobku. I mimo że udawało mi się w miarę regularnie pozyskiwać coś nowego, a to jakieś stowarzyszenie i fundacje, nowe biznesy potrzebowały strony identyfikacji wizualną, ktoś tam robił redesign aplikacji mobilnej, więc ciągle coś się działo. A i tak kasy starczało mi na pokrycie kosztów życia w Warszawie i to by było na tyle. Nie było mowy o jakimś oszczędzaniu, odkładaniu poduszki finansowej, raczej żyłam od wypłaty do wypłaty. No a jak już o wypłatach mowa, to właśnie na freelancie miałam pierwszy raz do czynienia z nieuczciwymi klientami. Miałam dwóch klientów, którzy nie wypłacili mi pieniędzy, a korzystali z mojej pracy. Miałam też klienta, który mimo podpisanej umowy i doprecyzowania terminów płatności wisiał mi kasę przez 6 miesięcy i co 2-3 tygodnie regularnie dopominałam się o pieniądze za moją już wykonaną pracę. No, mój błąd, bo wtedy nie brałam żadnych zadatków. No i to mnie właśnie nauczyło, żeby te zadatki zawsze brać, żeby w najgorszym wypadku nie wyjść totalnie na minusie. I ten taki strach przed tym, że jak nie wezmę kolejnego projektu, nie przyjmę kolejnego klienta, mimo że mogę mieć już mnóstwo zaplanowanej pracy, to coś, co widziałam i nadal widzę wśród znajomych w branży. Sama bardzo, bardzo długo, nawet po przejściu na etat, uczyłam się mówić dość. Wystarczy mi już tych projektów pobocznych, zleceń i ciekawych inicjatyw, bo po prostu nie mam czasu na życie. Ale kiedy się ma jedyne źródło zarobku we własnej działalności, to trochę mniej się myśli na początku o życiu, a bardzo szybko wpada się w ten ciąg. Muszę pracować, bo jak pracuję, mam kasę. Dzisiaj przychodzą klienci, a za 3 miesiące może nie przyjdzie żaden. Więc skoro mogę teraz zarobić więcej i popracować więcej, to będę gotowa na te scenariusze. Tylko jak już się wpadnie w ten ciąg, a jak się jeszcze ma tendencję do pracoholizmu, tutaj pozdrawiam gorąco, to długo może takie otrzeźwienie nie przyjść. I mijają miesiące, a potem lata pracy w tygodniu, wieczorami, w weekendy, brania laptopa na wakacje i generalnie życie tylko firmą. I coś, co miało nam dać swobodę, wolność, wybór i odpoczynek od wymagającego szefa, okazuje się jeszcze gorszą wersją tego, od czego uciekaliśmy. Bo okazuje się czasami, że jesteśmy dla siebie jeszcze gorszymi szefami i szefowymi niż ci, z którymi pracowaliśmy. I serio tak teraz sobie myślę, że nikt mnie nigdy tak nie zmobbingował jak ja siebie samą, mając nierealistyczne oczekiwania wobec swojej pracy i wiecznie porównując się do innych osiągających sukcesy projektantów i projektantek. No i kiedy okazuje się, że trochę życie zależy od tego, jak nam pójdzie projekt i jakie zbudujemy relacje z klientami, to już jest dość bliski krok do tego, żeby dawać sobie wchodzić na głowę.
I z perspektywy czasu widzę, że na pewno duży w tym udział miał mój wiek. Byłam młoda i łatwowierna, nie umiałam walczyć o siebie, szłam często na rękę klientom, co wiązało się z warunkami współpracy, które były atrakcyjne głównie dla jednej strony i nie była to moja strona. A że byłam sobie sama sterem, okrętem, żeglarzem, no to byłam odpowiedzialna za pozyskiwanie klientów, utrzymywanie relacji, dopinanie papierologii i umów, jak już się nauczyłam, że trzeba je spisywać, odpowiadanie na maile, przesyłanie ofert, spotkania na żywo, no i oczywiście projektowanie, konsultacje, a potem windykacja. Więc ciągle było coś do roboty, ciągle się coś działo, zawsze były jakieś maile do odpisania, aktualizacje na stronę do zrobienia, coś do napisania, jakiś telefon do wykonania i tak dalej. I to chyba był taki pierwszy moment mojego otrzeźwienia, kiedy klient, z którym nigdy wcześniej nie pracowałam, ale dostał do mnie numer od innego mojego klienta, więc taki z polecenia, zadzwonił do mnie w piątek o 20, kiedy stałam pośrodku Biedronki i robiłam zakupy i zaczął mi opowiadać tak od razu, co mam do zrobienia, ile wariantów, jakie formaty, bez w ogóle pytania, czy ja w ogóle mam czas, żeby teraz rozmawiać i że on mi zaraz wyśle wszystkie teksty, grafiki, zaraz na maila, jak mu podeślę, gdzie tam to dokładnie wysłać i on w ogóle to potrzebuje tego wszystkiego na jutro, tak na 11 rano i ile to będzie kosztowało i czy ja mogę jeszcze dzisiaj wysłać jakieś pierwsze podglądy do akceptu. I pamiętam to jak dziś, że stałam w takim trochę szoczku w tej Biedrze, próbując coś tam wrzucić do koszyka, bo chwilę wcześniej już planowałam weekend, a tu jakiś typ mi w ogóle przez 10 minut gada, co ja mam zrobić na jutro i byłam z siebie naprawdę dumna, że powiedziałam, że spoko, dzięki, ale może podesłać to wszystko na maila, ja zobaczę, co jest do zrobienia i podeślę umowę, ale że w sumie jest piątek wieczór, a ja nie pracuję w weekend, co akurat nie było prawdą, więc dopiero w poniedziałek możemy dopiąć biurokrację i wtedy po przesłaniu zadatku mogę zacząć projektowanie. Więc nie ma opcji, żebym wysłała coś dzisiaj i jutro, więc jeśli jest zainteresowany zmianą terminu, to zapraszam. I pomijając oczywiście, że dzisiaj nawet bym nie odebrała telefonu o tej godzinie od jakiegoś nieznanego numeru i też nie dałabym swojego prywatnego numeru telefonu klientom, no to wtedy było to dla mnie takie, wiecie, otwierające oczy. Bo świat się nie skończył, bo odmówiłam współpracy klientowi na jego warunkach. Świat się też nie skończył, jak klient powiedział, że no to w takim razie poszuka kogoś innego. I dalej pojawiali się nowi klienci i można tak robić. Można powiedzieć klientom, że nie macie czasu na projekt, nie zgadzacie się na warunki, nie zgadzacie się na niewłaściwe traktowanie, bo są jeszcze ludzie, którzy myślą, że na przykład podnosząc głos na osobę dorosłą <laughs> wymuszą jakieś zachowanie albo rzucając seksistowskie uwagi zdobędą przychylność podwykonawców. Ale to są rzeczy, których nauczyłam się i odważyłam się robić z czasem. U mnie to był dobry rok po rozpoczęciu pracy na swoim, a w międzyczasie po prostu dawałam sobie wchodzić na głowę.
No dobra, ale ja tu cały czas opowiadam o tym, jaki miałam zapierdol <laughs> przez większość czasu, tylko że to się wiązało z tym, że ja zlecenia zaczęłam robić jeszcze przed tym, jak poszłam na etat. Studiowałam i po prostu odpowiadałam na wszystkie możliwe ogłoszenia i czasem coś tam sobie za grosze udało się zrobić i mieć do portfolio. W trakcie pracy etatowej pierwszej i drugiej dalej robiłam zlecenia na boku, bo zarabiałam na etacie kwoty, które starczały mi tylko na pokrycie czynszu. I gdyby nie moi rodzice i ich wsparcie finansowe w tym czasie, no to po prostu bym nie utrzymała się w Warszawie za tę kasę. W pierwszej firmie dostawałam jakieś 1200 albo 1400 zł, w tym to było w sumie pół etatu, bo studiowałam dziennie, więc tak wyrywkowo byłam w biurze, ale to, czego nie zrobiłam w biurze, potem robiłam w domu wieczorami albo w weekend, czasami nawet na urlopie, więc totalnie miałam zaniżoną wypłatę. A co najlepsze, bardzo często nie dostawałam całości na czas. Zdarzało się, że szef mi dawał w kopercie połowę wypłaty i mówił, że teraz nie może mi dać całości i za 2 tygodnie da mi resztę i czy to jest okej. No jak nie miałam jakichś specjalnych alternatyw, to była moja pierwsza praca, to mówiłam, że spoko, spoko. A potem wkurzona jeździłam w tej i we w te do biura, dając z siebie wszystko. Więc gdyby nie zlecenia, to dużo dłużej by mi zajęło też uniezależnienie się od rodziców. A to był wówczas mój taki główny cel, żeby zarabiać tyle, żeby móc wynająć mieszkanie, nie pokój i być w stanie pokryć koszty życia w Warszawie. Oprócz tego, że robiłam zlecenia, miałam bardzo dobre relacje z klientami w firmie, w której pracowałam, więc kiedy oni zrezygnowali ze współpracy z tą firmą, a ja już dla tej firmy nie pracowałam, to zdarzyło się, że kilkoro klientów odezwało się do mnie prywatnie. Po prostu znaleźli mnie na LinkedIn. Pracując na etacie nauczyłam się też, jak w ogóle rozmawiać z klientami, jak prezentować ofertę i swoje prace, jak się sprzedać i robić dobre wrażenie. I uczyłam się tego obserwując ludzi, z którymi pracowałam, którzy w branży spędzali lata. I zmierzam do tego, że fakt, że miałam tylu klientów i projektów na względnie wczesnym etapie mojej zawodowej kariery, wynikał z wielu szczęśliwych zbiegów okoliczności oraz dużo mniejszej konkurencji na rynku pracy w tamtym czasie. Mam poczucie, że założenie i wystartowanie działalności reklamowej czy graficznej wtedy było dużo prostsze, również dlatego, że nie było tylu narzędzi, które pozwalały amatorom tworzyć własne projekty i wydruki. Podstawowe umiejętności graficzne nie były też tak powszechne jak teraz. Mnóstwo osób oferuje w tej chwili usługi takie jak grafiki na portale społecznościowe, newslettery, szablony prezentacji, ulotki, a nawet proste strony i często są to na przykład wirtualne asystentki, które oferują przy okazji masę innych usług. To, co często mi się rzuca w oczy, to takie zachwalanie, że mając własny biznes, robiąc zlecenia, pracując dorywczo dla różnych firm, możemy zarabiać naprawdę wysokie kwoty. No i tutaj wchodzi pokazywanie faktur wystawionych dla klientów na kwoty kilkunastu lub kilkudziesięciu tysięcy złotych za jedno zlecenie.
I tak, takie faktury, gdy miałam swoją firmę, też się zdarzały. Ale po pierwsze, takie kwoty zobaczyłam po latach pracy, a po drugie, to nie były faktury za kilka dni pracy czy świrowania przez kilka godzin przed komputerem. Wysokie faktury z reguły oznaczały rozbudowane usługi, wieloetapowe projekty, masę spotkań, poprawek, korekt, prezentacji. Wysokie faktury oznaczały dużo pracy i konieczność ograniczenia w tym czasie przyjmowania innych zleceń. Mój freelansowy biznes nie był skalowalny, bo opierał się tylko na mnie, na tym, co było fizycznie, co byłam ja w stanie fizycznie wyprodukować i dostarczyć, a doba się magicznie nie rozciąga. Początki mojej pracy na zlecenie były bardzo nierówne. Po pierwsze, były miesiące, gdzie prawie nie było co robić, a były takie, gdzie musiałam przekierowywać klientów do kolegów i koleżanek ze studiów, bo sama nie byłam w stanie zrealizować tylu projektów. Miałam problemy z płynnością finansową, bo zdecydowana liczba klientów nie miała absolutnie żadnych skrupułów, żeby nie płacić na czas. I to jest dla mnie wciąż tak niewyobrażalne, że dorośli ludzie umawiają się na wykonywanie pracy i zapłatę za tę pracę, a potem po prostu robią wszystko, żeby tę zapłatę odłożyć w czasie i znajdują najgłupsze wymówki, żeby to usprawiedliwić. A wynajmując mieszkanie, właścicieli nie interesowało to, że moi klienci mi nie płacą. W kasowni też raczej mają to w dupie, że nie mam kasy. Rachunki musiałam płacić na czas i to był moment, kiedy zdecydowałam się na kartę kredytową. Na szczęście mogłam się o taką ubiegać, więc dostałam kartę kredytową, która była mi potrzebna, żeby, uwaga, <clears throat> mieć za co kupić jedzenie, kiedy po raz kolejny okaże się, że klienci spóźniają się z opłatą zleceń. I pamiętam, że czułam się wtedy tak totalnie beznadziejnie z tego powodu. To był też moment, taki bodziec do tego, żeby wrócić do poszukiwania pracy na etat. Początkowo chciałam znaleźć coś na przykład na pół etatu albo coś, co nie wymagałoby ode mnie obecności w biurze przez 5 dni w tygodniu, ale nie było wtedy zbyt wiele takich ofert. Jeżeli do tej pory nie robiliście zleceń, nie macie bazy klientów, nie macie rozpoznawalnej marki i dużego doświadczenia w pracy zawodowej, czyli taki początek, ten moment przejścia na swoje będzie dość trudny. I nie mówię tego, żeby podciąć komuś skrzydła. Ten brak doświadczeń klientów, marki to absolutnie naturalna rzecz, kiedy zaczynamy, kiedy wchodzimy w branżę, ale to te wszystkie rzeczy, które sprawiają, że jest łatwiej znaleźć klientów i nowe projekty. Jeżeli więc jesteście na tym etapie, że wszystko przed Wami, to po prostu musicie wydrukować sobie wielkimi literami duży napis Potrzeba czasu i powiesić go sobie nad kompem i zerkać na niego codziennie, żeby pamiętać, że z dnia na dzień nie rozhulacie prężnie działającej marki graficznej, jednoosobowej agencji, kariery ilustratorskiej, która będzie na siebie zarabiać i jednocześnie da Wam tę wolność i swobodę w wyborze zleceń i tego, ile czasu poświęcacie na pracę. To będą lata.
Może miesiące, jeśli macie wyjątkowe szczęście i determinację waszej pracy, poświęcenia, stresów i rozczarowań, ale też każdy stres i rozczarowanie na pewno będzie lekcją na przyszłość i nauką, jak sobie radzić i jak przewidywać pewne sytuacje w zetknięciu z klientami, firmami, które coś zlecają. I absolutnie nie chcę nikogo zniechęcać, nie chcę, żeby to tak brzmiało, jak nie idźcie na swoje, nie zakładajcie swojej działalności, idźcie na etat, bo to jedyna słuszna droga. Po prostu chcę młodym, rozpoczynającym tę pracę dać znać, że musicie przygotować się na to, że być może przez miesiące lub lata będziecie pracować na ten poziom, który da Wam satysfakcję i sprawi, że poczujecie, że warto było poświęcać ten czas i energię na rozkręcenie swojego biznesu. Ale żeby tak zupełnie nie wyszło, że tylko narzekam i skupiam się na negatywach, może opowiem trochę o tym, co bym zrobiła teraz, jeśli miałabym znowu otworzyć działalność skupioną właśnie na robieniu zleceń. Na pewno nie robiłabym skoku na głęboką wodę, gdybym naprawdę nie musiała tego robić, to znaczy jeżeli mogłabym mieszkać w rodzinnym domu, miałabym gdzieś miejsce, gdzie mogę czuć się bezpiecznie i skupić 100% uwagi na tym, żeby rozwijać swoją firmę, to tak bym zrobiła. Nie szukałabym biura do wynajęcia, czy nie płaciłabym za cowork. Popularnymi miejscami do pracy są kawiarnie, ale nie polecam ich zbyt często, jeśli jeszcze nie zarabiacie. To taki punkt, gdzie łatwo i szybko stracić dużo kasy i coraz więcej miejsc wprowadza ograniczenia dla osób siedzących z laptopami, na przykład w określonych godzinach lub przy ograniczonych stolikach. Za to świetne są biblioteki i czytelnie. Sprawdźcie, czy w waszym mieście nie ma takich ogólnodostępnych miejsc, gdzie będą biurka, wygodne krzesła i dobry internet. W Warszawie lubiłam chodzić do Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. W Amsterdamie mam sieć miejskich bibliotek, które za darmo udostępniają miejsca do pracy, a nawet komputery. Grunt, żeby szukać oszczędności na początku i nie tworzyć sobie sztucznie kosztów. Kolejna rzecz to nie rzucanie etatu, dopóki nie zacznę dostawać pierwszych zleceń. Wiadomo, że inaczej jest, jak to etat rzuci nas. To znaczy wiecie, zostaniemy zwolnieni, firma się zawinie, nagle zostajemy zupełnie bez niczego. Czy faktycznie pracujecie w bardzo toksycznej, szkodliwym środowisku, które sprawia, że tracicie chęci życia, no to wiadomo, że to rzutuje mocno na zdrowie psychiczne i nie powinniśmy dłużej przebywać w takich warunkach, ale może wtedy rozwiązaniem jest wizyta u psychologa, psychiatry i otrzymanie L4 na to, żeby trochę od tej firmy odpocząć. Ale jeśli mamy pracę, która nas po prostu trochę wkurza, czy nawet nie wkurza, ale marzymy o rozkręcaniu czegoś swojego, mamy tą wizję, że będziemy mieć właśnie tą swoją firmę i będziemy całkowicie niezależni, to dajcie sobie chwilę, zanim rzucicie papierami.
Załóżcie sobie jakieś kilka miesięcy pracy po godzinach i w weekendy, żeby lepiej przygotować się na założenie własnej działalności. To taki fajny czas, kiedy możecie skupić się na szukaniu informacji, czytaniu. Osobiście polecam zapoznać się z kwestiami prawnymi i podatkowymi. Teraz, zanim jeszcze otworzycie działalność, by wiedzieć, czego się spodziewać, na czym polegają rozliczenia z Urzędem Skarbowym, jak wylicza się składki na ubezpieczenie. Może zdecydujecie się robić to samodzielnie przez pierwsze miesiące czy lata. Ja na przykład korzystałam z firm typu jakaś firma, WFirma, czyli takie po prostu serwisy, gdzie łatwiej się rozliczać, a potem, kiedy rozszerzyłam działalność, zdecydowałam się na księgową. Zrozumcie, jak płaci się podatki, ile to będzie wynosiło. Dzięki temu łatwiej określicie, jak wysokie zarobki musicie mieć, jak wyceniać Waszą pracę, żeby w ogóle mieć z tej pracy cokolwiek dla siebie. To jest również świetny czas, żeby popracować nad ofertą, co się na nią składa, jakie usługi możecie oferować. Może uda się zrobić jakieś pakiety usług, usługi łączone, bardziej atrakcyjne dla przyszłych klientów. To świetny czas na zrobienie researchu, sprawdzenie konkurencji, kto jest konkurencją bezpośrednią, a kto pośrednią, co te firmy czy osoby oferują, jaką i gdzie możecie znaleźć nad nimi przewagę i przede wszystkim, gdzie i jak się reklamują, w jaki sposób docierają do swoich klientów. Na rynku jest olbrzymia liczba utalentowanych osób, które nie zawsze potrafią dotrzeć do osób, które są gotowe na płacenie za ich usługi. To wszystko brzmi jak masa pracy, ale uwierzcie mi, lepiej zrobić przynajmniej część wcześniej niż później obudzić się w sytuacji, gdzie nie macie pracy, nie macie klientów i zanim ich pozyskacie, potrzebujecie opisać ofertę, przygotować preskę i ogarnąć w ogóle jak i co chcecie sprzedawać. A to wszystko z presją, że musicie teraz zacząć zarabiać. Warto zastanowić się też, gdzie właściwie będziemy szukać tych zleceń i klientów. No bo wiecie, to nie jest tak, że otwieracie dzisiaj działalność i jutro ustawia się kolejka chętnych. Takich osób jak my jest mnóstwo. Są też alternatywy, jak korzystanie z darmowych szablonów Canva, a nawet tych płatnych, używanie aplikacji takich jak Midjourney albo zatrudnianie osób, które usługi graficzne wykonują przy okazji, jak wspomniane wcześniej już wirtualne asystentki. Serwisy ogłoszeniowe pękają w szwach, ale głównie są to osoby, które, jak wy, oferują podobne usługi. Oznacza to, że znalezienie klientów będzie wymagało cierpliwości, czasu i dobrego wpasowania się w grupę, która będzie miała potrzebę zilustrowania czegoś, przeprojektowania logo, stworzenia strony czy grafik na portale społecznościowe. Warto zawczasu pomyśleć, w jakiej formie, gdzie będziecie się reklamować, bo znowu przygotowanie tych materiałów zajmie chwilę czasu. Może potrzebujecie strony albo konta na Instagramie, a może reklamować będziecie się na Facebooku, albo wysyłać maile do firm. Co tam właściwie będziecie wrzucać? Jakie treści? Czy będą ciekawe dla potencjalnych klientów? To, co bardzo pomogło mi stanąć na nogi w czasie, kiedy pracowałam wyłącznie dla siebie, było nawiązanie relacji z klientami, którzy mieli potencjał na dostarczanie mi w miarę regularnie dodatkowych zleceń.
W moim przypadku były to małe, lokalne agencje reklamowe, drukarnie, stowarzyszenia i fundacje, które regularnie organizowały jakieś wydarzenia. Agencje odzywały się głównie, gdy ich moce przerobowe były zbyt małe i potrzebowały ad hoc pomocy kogoś z zewnątrz. I kiedy robił się trochę sezon ogórkowy, jakieś wakacje, wszyscy wyjeżdżali i tych zleceń pojawiało się mniej, to zawsze właśnie jakaś ta agencja, drukarnia czy ktoś taki odzywał się, bo potrzebował jakiegoś małego plakatu albo ulotki. I coś, czego nie miałam, gdy przechodziłam na freelance, a na pewno zadbałabym o to teraz, to nie rezygnowałabym z etatu bez odpowiedniego zaplecza finansowego. I to takiego z górką. Zadbałabym o to, by mieć co najmniej kasę na pokrycie pół roku życia, bez dodatkowych zleceń. Biorąc pod uwagę na przykład konieczność pójścia do lekarza, dentysty czy naprawy samochodu, jeśli taki macie. Ta poduszka miałaby być takim zabezpieczeniem, że gdybym nie znalazła szybko zleceń, miałabym po prostu za co żyć. I wiadomo, ta poduszka co osoba będzie różnej wysokości. Jeśli wynajmujecie mieszkanie, musicie wziąć pod uwagę czynsz, opłaty, zakupy. Jeśli wasza działalność wymaga zakupu aplikacji, licencji, to również trzeba wziąć pod uwagę regularne, comiesięczne koszty. Zakładając jednoosobową działalność gospodarczą, również czekają nas comiesięczne koszty pod postacią przynajmniej ubezpieczenia społecznego. Mam poczucie, że ten obraz wolności i swobody prowadząc własny biznes to trochę pokłosie reklam MLM i innych dziwnych doradców w internecie, którzy radzą, jak być milionerami w wieku 20 lat i oczywiście nie narobić się za dużo przy okazji. Siedzenie pod palemką z laptopem, żeby popracować chwilę, a resztę dnia zwiedzać, chodzić po knajpach lub posiedzieć w kawiarni, to raczej zajęcie dla osób, które mają już kasę. Wtedy prowadzenie własnego biznesu można traktować jako miły dodatek czy zajęcie sobie czasu. Jeśli jednak chcemy do prowadzenia biznesu podejść poważnie, trzeba będzie trochę na to zapracować. I to nie jest tak, że to coś złego. Wręcz przeciwnie, praca na swoje, na rozwijanie własnej działalności może być bardzo przyjemnym i rozwijającym czasem, a może być też bardzo stresująca. Im młodsi jesteśmy i mniej doświadczenia zawodowego mamy, tym pewnie będzie nam trudniej dotrzeć do tego etapu, który sobie wymarzyliśmy. Dlatego zanim rzucimy stałą pracę, może warto popracować nad projektem pobocznym i w wolnych chwilach rozwijać coś, co być może w przyszłości stanie się właśnie tym własnym biznesem, który w zupełności Wam wystarczy jako źródło utrzymania. Taki poboczny projekt może pokazywać Wam też, na ile jesteście zmotywowani, kiedy nie zawsze jest czas i ochota na to, żeby zajmować się rozwijaniem go. Na koniec jeszcze krótkie ostrzeżenie, żeby uważać na domorosłych specjalistów i konsultantów od osiągania sukcesu. Często jest tak, że takim doradztwem zajmują się osoby, które, ciekawostka, nigdy nie były w podobnej sytuacji co wy, mogły nawet nie prowadzić własnego biznesu, A zaskakująco dużo osób ma sporo do powiedzenia o tym, jak łatwo zarabia się pieniądze, robiąc, nie wiem, strony lub tworząc projekty graficzne. Widziałam dziesiątki konsultantów UX, którzy mieli roczne lub dwuletnie doświadczenie i sprzedawali konsultacje i kursy o tym, jak osiągnąć sukces w tej branży. Jeżeli macie potrzebę, żeby zapłacić za to, że ktoś powie Wam w ładnych słowach o tym, że miał po prostu dużo szczęścia, to znalazłabym lepsze sposoby na pozbycie się tych pieniędzy. Prowadzenie własnej działalności jako jedynego źródła naszego utrzymania nie jest dla każdego. Jeśli denerwuje i stresuje Was obecna praca, to może warto zacząć od zmiany miejsca pracy albo trybu pracy, przepracowanych godzin. Popularność pracy zdalnej zwiększyła obszar naszych poszukiwań i osoby projektujące mogą dużo łatwiej niż kiedyś znaleźć pracę nie tylko poza swoim miastem, ale również w innym kraju. Jeżeli zniechęca Was do zmiany na innego pracodawcę fakt, że ta zmiana będzie czasochłonna i długo potrwa, zastanówcie się, czy tym bardziej jesteście gotowi na krok pod tytułem własna firma. Mam poczucie, że klientów jest znaleźć na obecnym konkurencyjnym rynku tak samo trudno jak stałą pracę, więc trzeba się na to przygotować, również pod względem finansowym.